Jest taka książka, która nie powinna istnieć, a jednak istnieje. I ma wszystko, żeby kompletnie rozwalić ci głowę. Gadającego kota z papierosem, nagiego faceta latającego na miotle i diabła, który robi w mieście większy porządek niż twoja matka przed świętami. To nie jest klasyczna lektura. To nie jest romans. I to nawet nie jest logiczne. I właśnie dlatego działa. Bo Mistrz i Małgorzata to nie jest zwykła książka. To literacki trip bez gwarancji powrotu do rzeczywistości. Gdzie Bóg milczy, a diabeł mówi do ciebie jak kumpel z osiedla. Zresztą, jeśli myślisz, że jest to książka o miłości, to ktoś cię okłamał. Albo sam się okłamałeś? A może to Woland? Cały film już na kanale. Będzie śmiech, będzie piekło, będzie absurd i zero zadęcia. A jeśli ci się nie spodoba, zawsze możesz napisać do mnie skargę przez gadającego kota.